Na bazie doświadczeń z poprzedniego sezonu postanowiłem wprowadzić kilka drobnych usprawnień do mojego przesiewacza do kompostu. Najważniejsze z nich to zastąpienie tej zębatki, tego koła zębatego na ośce, która napędza, czy też przekazuje napęd na bęben z siatki metalowej. Będzie wymiana tego koła zębatego na koło o troszeczkę większej średnicy. To wynika z tego, że moim zdaniem po podłączeniu tutaj wiertarki jako źródła napędu, ten cały bęben obraca się troszeczkę zbyt szybko, w związku z tym, jeśli tutaj zamontuję zębatkę o większej średnicy, no to ta prędkość obrotowa przekazywana na bęben będzie trochę niższa i moim zdaniem zapewni to lepszy komfort pracy podczas przesiewania kompostu. Oczywiście teraz czeka mnie benedyktyńska praca, mianowicie, żeby tą zębatkę tutaj wstawić w miejsce tej, będę musiał te wszystkie nakrętki po prostu odkręcić, całą tą ośkę zdemontować, wymienić koło zębate i następnie po prostu wszystko z powrotem zamontować. Będę musiał teraz wszystkie te śruby sukcesywnie odkręcać i przesuwać ośkę w jedną stronę i jak dojdę tutaj, oswobodzę koniec tego pręta gwintowanego w tym miejscu, będę mógł wymienić ośkę i z powrotem przekręcić wszystko, przesunąć w prawo. Także przystępuję do tej troszeczkę uciążliwej i na pewno czasochłonnej operacji.
No, zbliżyliśmy się wreszcie do momentu, kiedy mogę zdjąć nakrętki utrzymujące tutaj poprzednie koło zębate. Jeszcze troszeczkę. O, mogę już zdjąć starą zębatkę. Zaraz będę montował nową o większej średnicy. Muszę tu jeszcze odrobinkę, tak, troszeczkę jeszcze wykręcić ten pręt, żeby nowe koło zębate mogło mi tutaj wejść. O, udało się. Dobra. Nowe koło zębate już jest dopasowane, znaczy dopasowane, założone na ośkę. No i teraz trzeba powtórzyć całą tą żmudną operację zakładania nakrętek i przekręcania całego pręta w prawo, jakby w odwrotnej kolejności. Mam nadzieję, że nie zapomnę jakiejś podkładce czy nakrętce, żeby tej całej roboty nie powtarzać niepotrzebnie. No dobra, wkręcamy. Dobrze, wszystkie nakrętki i podkładki zostały założone, nic nie zostało, więc jest to dobry prognostyk. Teraz myślę, że już warto dopasować ostateczny rozstaw kółek nośnych w oparciu o bęben. Zakładam bęben, sprawdzam, Dopasowanie kółek prowadzących. Można dokonać ostatecznych korekt. Dobrze. Myślę, że możemy teraz już dokonać ostatecznego mocowania nakrętek według tej pozycji. Czyli teraz ściskamy z dwóch stron nakrętkami wszystkie elementy tutaj nośne, wszystkie kółka na tej ośce. Dobra, jest dociśnięte. Tak samo ośkę dociskamy do łożysk, które są tutaj na tych elementach drewnianych nośnych zamontowane. Dobrze. Ok. Ja myślę, że samo kółko zębate dokręcę przy pomocy tutaj takiego kluczyka impulsowego do osi, do tego pręta gwintowanego. Dopiero w momencie, jak będę zakładał wiertarkę napędu, żeby tutaj dokładnie było w jednej płaszczyźnie z kółkiem zębatym zamontowanym na wiertarce. Także kółka zębatego w tym momencie jeszcze nie dokręcam do tej ośki, natomiast samą ośkę jak najbardziej dokręcę do łożyska w tym miejscu. Wszystkie koła są zamontowane. Ośka się obraca. Ostateczne jeszcze sprawdzenie z bębnem. Czy wszystkie kółka są w właściwej odległości. Tutaj tak. To środkowe, które nie dochodzi do obręczy środkowej, bo jest niestety ta obręcz troszkę się różni od tych pozostałych, ale jest tutaj powiedzmy jako taki dodatkowy element. Całość się kręci.
I to było na tyle, jeśli chodzi o zmianę koła zębatego na osi napędowej. O kolejnej modyfikacji już za chwilę. Druga modyfikacja, której chciałbym dokonać, związana jest z tymi kółkami, które przenoszą napęd, powodują obrót bębna z siatki metalowej. Mianowicie one są zrobione z takiego dosyć twardego plastiku i zauważyłem, że nie do końca dobrze stykają się z obręczami rowerowymi w tym bębnie. I przy większym jakimś tam oporze po prostu ta obręcz aluminiowa ślizga się po tym twardym plastiku. Dlatego wymyśliłem, że zastosuję starą dętkę rowerową do tego, żeby tutaj zwiększyć jakby średnicę tych kółek, troszeczkę zwiększyć ich profil i poprawić kontakt z obręczą. W tym celu postaram się tutaj przyciąć na odpowiednią długość kawałek starej dętki rowerowej, dopasować odpowiedniej szerokości pasek tej gumy, tak żeby go tutaj po prostu przykleić. Ok, myślę, że jeśli tak uda mi się tutaj tą gumę przykleić do tego koła, to będzie to, czego oczekiwałem. No dobrze. Próbujemy zrobić analogiczny pasek na potrzeby drugiego koła, kółka. Ja myślę, że to nie musi być pasek przycięty precyzyjnie co do połówki milimetra, dlatego że te kółka jednak mają swoją tolerancję i <clears throat> obręcz koła też nie jest tak bardzo dokładnie spasowana z szerokością tych kółek prowadzących. Mam drugi pasek. Ok. No dobrze. Jest przycięty. <clears throat> Teraz pozostało mi tylko znaleźć odpowiedni klej do gumy i przykleić do kółek prowadzących.
No dobrze, i to było tyle, jeśli chodzi o modyfikację przesiewacza. Guma ze starych dętek rowerowych została tutaj przyklejona do tych kółeczek prowadzących. Opaski dociskowe ze starych sznurowadeł dociskają tą gumę do kółek. Opaski skręcone kijkami, zabezpieczone kijkami, żeby się nie zsuwały. Jedyne, co mi zostało, to poczekać 2-3 dni, aż ten klej tutaj zwiąże. Wtedy zdejmę opaski, dopasuję jeszcze raz bęben z siatki do tej podstawy i zobaczę, czy wszystko pasuje. Słuchajcie, moja żona kupiła kwiatki, które trzeba będzie wsadzić do korytek. W związku z tym, niestety, pomimo niesprzyjającej aury, padającego deszczu, nadszedł ten moment, żeby pozyskać ziemię do wsadzenia tychże kwiatków do korytek. Czyli czas przesiać ziemię z kompostownika. Idąc po nitce do kłębka, a właściwie to po rozwiniętym przewodzie elektrycznym, dochodzimy do przygotowanego stanowiska pracy. Przesiewacz ustawiony, wiertarka podłączona, taczka na grubsze odpady przygotowana, całość wyłożona folią, żeby ziemia z kompostownika nie rozsypywała się tam, gdzie nie trzeba. Zobaczymy, jak sprawdzi się większa przekładnia zębata na osi napędowej i jak sprawdzą się gumki doklejone do kółek prowadzących. Zadanie na dzisiaj: przesiać zawartość tego kompostownika, żeby przygotować miejsce na świeży towar, który już czeka w drugim. No cóż, myślę, że możemy spróbować uruchomić wiertarkę i rozpocząć działanie.
Czas na YouTubie biegnie szybko. Jak widać, praca została już zakończona. Przesiewacz z modyfikacjami spisał się znakomicie. Zastosowanie większego kółeczka zębatego na osi napędowej pozwoliło na uzyskanie mniejszej prędkości obrotowej całego bębna, czyli większa kultura pracy. Jedyna uwaga, jaką mogę mieć, to jest taka, że na skutek padającego deszczu obręcz robiła się troszeczkę mokra i momentami obręcz ślizgała się na tych kółkach prowadzących. Pomysłem na następną modyfikację jest być może to, żeby również obręcz okleić jakimś paskiem gumy, po to, żeby zapewnić lepsze tarcie pomiędzy obręczą a kółkami. Poza tym przesiewacz jak co roku spisał się znakomicie. Jak widać, cała potężna góra przesianego materiału. Tam 4-5 taczek grubszej materii, gałązek, kawałków kory, no, zbitych bryłek ziemi. A tutaj widzimy wnętrze kompostownika. Jak widać, cała ziemia została wybrana aż do poziomu gruntu, aż do poziomu płytek, kostek betonowych, które tutaj stanowią swego rodzaju fundament dla kompostownika. Kolejne czynności to będzie oczywiście demontaż desek, przynajmniej do poziomu tych desek kompozytowych, odświeżenie, odmalowanie, oczyszczenie, odmalowanie, tak żeby mogły służyć przez kolejny sezon. Kolejny krok to będzie ponowne umieszczenie tej grubszej frakcji z powrotem w tym miejscu, w kompostowniku, a po odświeżeniu tych desek i podniesieniu jego poziomu do takiej wysokości oryginalnej, przerzucenie zawartości tego kompostownika, która była tutaj gromadzona przez cały ubiegły sezon, po to, żeby spokojnie ta zawartość mogła sobie tutaj w tym kompostowniku popracować i za rok cały cykl się powtórzy. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału, wszystkich miłośników działań ekologicznych i wszystkich zwariowanych miłośników posiadania własnego kompostu. Jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia wkrótce.